Cześć kochani, witam Was po raz kolejny na kanale Fan Gier Tech. Ja jestem Piotr, a dzisiaj postanowiłem dla Was przetestować, jak działa Euro Truck Simulator na konsoli Xbox Series X. Nie, oczywiście żartuję, nie grałem na Xboxie Series X, a to z tego powodu, że ta gra jeszcze na tą konsolę nie wyszła, ani nie wyszła na PlayStation 5. Ale możecie być pewni, że niedługo wyjdzie, bo została zapowiedziana, tylko nie ma jeszcze daty premiery. Dzisiaj w tym odcinku postanowiłem dla Was sprawdzić, jak ta gra może chodzić na konsoli, jak ona będzie chodziła. Tego oczywiście tak dokładnie nie wiemy, bo jest to tylko symulacja z mojej strony, ale mam bardzo podobną specyfikację sprzętu, jeżeli chodzi o mojego PC. I zobaczymy, czego możemy się spodziewać, grając właśnie w Euro Truck Simulator na naszych konsolach. Zacznijmy symulację, zostańcie ze mną do końca, zaczynamy. Na Waszych ekranach już jest specyfikacja mojego komputera, na którym będę robił tą symulację. No i jest to Ryzen 7 3700X, taktowany 3,6 GHz, czyli stokowo, 32 GB RAMu i RTX 2080 Ti 11-gigowy. Ja już podjąłem zlecenie, śmigamy sobie Iveco. Ustawienia są absolutnie na maksa, jeżeli chodzi o jakość tekstur, cieni, filtrowanie, natywna rozdzielczość 4K, nawet z troszeczkę większym skalowaniem, bo do 125. W górnym lewym rogu macie, jak się zachowują podzespoły tego komputera. No i słuchajcie, jak widzicie, jest stałe 60 klatek w tej chwili. Zużycie naszej karty graficznej to 61%, zużycie pamięci VRAM, czyli na karcie graficznej to jest niecałe 6 GB i 10 GB RAMu i zużycie procesora 13%. Także jak widzicie, za bardzo przy maksymalnych detalach graficznych i natywnym 4K ten komputer z RTX 2080 Ti i Ryzenem 7 się nie męczą. Jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o Xboxa? Xbox Series X i PlayStation 5 posiadają 16 GB RAMu, ale bardzo, bardzo szybkiej pamięci. No i troszeczkę słabsze podzespoły niż ten PC. Można powiedzieć, że wydajnościowo to około 20-30% słabsze. Ale jeżeli twórcy się postarają, no to będzie dobra optymalizacja. No to kto wie, czy na Xboxie Series X i PlayStation 5 nie będzie można uzyskać właśnie takich ustawień graficznych. Maksymalnych ustawień graficznych przy na przykład dynamicznej rozdzielczości 1600p do 4K.
Myślę, że bez problemu przy użyciu jakichś technik taka jest możliwość. Zobaczcie chociażby, jak się tam ładują te drzewa z przodu. Także lot jest ustawiony na maksa, a mimo tego mamy doczytywanie. Grafika w tej grze nie jest jakoś nie wiadomo jak powalająca, ale jest to symulator, dość skomplikowany symulator z naprawdę fajnym trafikiem i wieloma innymi możliwościami, dlatego tutaj na tej grafice bym się nie skupiał, chociaż ona jest naprawdę, naprawdę ładna. Więc tak mówiąc krótko, uważam, że Xbox Series X i PlayStation 5 nie będą miały kompletnie żadnych problemów, żeby tą grę pociągnąć w 60 klatkach na sekundę przy bardzo wysokich ustawieniach graficznych, bez żadnych dropów. Jak sami widzicie, gra się naprawdę bardzo, bardzo płynnie. Myślę jednak, że Series S będzie miało pewien problem z tego powodu, że tam już te ograniczenia są, chociażby w postaci RAMu, no i dużo mniejszej mocy, połowy mniejszej mocy niż ma chociażby Xbox Series X. Jakiego zabiegu dokonają tam twórcy? Myślę, że będą musieli zjechać do ustawień chociażby średnich i rozdzielczości 1080p lub 1440p. Jak ta gra będzie się prezentowała na Xboxie Series X? Jak może się prezentować, bo to jest oczywiście tylko symulacja. Już to Wam pokazuję. Zróbmy sobie takie ustawienia chociażby właśnie dla Xboxa Series S. Zjedźmy z rozdzielczością do 1080p. Zróbmy tutaj skalowanie obrazu na 100% zamiast 125, wygładzanie na TAA. Jakość tekstur zróbmy sobie na średnie, bo to wiadomo, że chodzi właśnie o pamięć. Skalowanie odbić zróbmy sobie na 100% i zamiast wysokich poustawiajmy sobie wszystko na średnie. Średnie, lusterka na średnie. Odległość właśnie rysowania lusterek też sobie ustawmy na średnie. Jakość cieni na średnie, na średnie, okluzja otoczenia i wszędzie średnie. I zobaczymy, jak to by mogło wyglądać na Xboxie Series S, na tym białym maluszku. Zatwierdzone, rozdziałka wskoczyła, przeładowało się. O! A więc myślę, że będziemy mogli spodziewać się właśnie tego. Czyli no rozmytego obrazu, jak to ma właśnie taką przypadłość Xbox Series S. Bardzo często ten obraz jest tam rozmyty w tych grach z tego powodu, że rozdzielczość jest bardzo niska, wygładzanie tekstur jest bardzo słabe. No i myślę, że właśnie tego będziemy mogli się spodziewać. Zobaczcie, jak od razu spadło zużycie karty graficznej do 38%, 40%, procesor 11%, ale pamięć się nie zmniejszyła. 10 giga RAMu cały czas gra potrzebuje. No oczywiście to jest duży świat, otwarty świat, przepotężne mapy, a więc ten RAM będzie zużywany. No i 5 giga RAMu na karcie graficznej. Myślę, że bez problemu tutaj konsole uciągną ten symulator. Wiadomo, że w symulatorze no głównie chodzi o fun symulacji, czyli zabawy, tak? Tutaj akurat chodzi o ciężarówkę, dostarczanie, przewożenie różnego rodzaju towarów tirem, no i jest to naprawdę bardzo fajne. Myślę, że grafika odgrywa tu drugoplanową rolę właśnie w tym symulatorze. No ale fajnie jest pograć sobie przy ładnej grafice, więc posiadacze PlayStation 5, Xboxa Series X myślę, że mogą odetchnąć. Słuchajcie, wróćmy szybko do tych ustawień maksymalnych, bo jednak mnie troszeczkę oczy bolą. Także ustawmy sobie wszystko z powrotem tak, jak powinno być. Może na Xbox będą też dwa predefiniowane jakieś ustawienia, może będzie 30 klatek i 60 przy maksymalnych ustawieniach natywnym 4K na przykład, ale no granie w 30 klatkach, no to tak troszeczkę słabo Wam powiem, to wypada, nie? No i teraz tak, teraz to ja mogę grać. Także napiszcie w komentarzach, czy czekacie na ETS-a 2, czy go kupicie na premierę, chociaż daty premiery jeszcze nie ma, tak jak mówiłem, ale czego możecie się spodziewać, to na pewno, że na konsolach będzie śmigał bardzo dobrze. Podejrzewam, że gra zostanie bardzo dobrze zoptymalizowana, studio ma ogromne doświadczenie, może nie z pracy z konsolami, ale jeżeli chodzi właśnie o tą grę, gra jest od 13 lat na rynku, także jest to projekt bardzo, bardzo długo rozwijany i myślę, że tutaj konsole sobie bez problemu poradzą. Oczywiście mówię, pewnie będzie dynamiczna rozdzielczość, bo jak przyjdzie jeszcze jakiś deszcz, czy przyjdzie zmienne warunki pogodowe, czy światła dojdą i jakieś inne ustawienia, no to to będzie się pewnie zmieniało. Ale możecie spać spokojnie, zobaczymy na premierę, zobaczymy testy, pewnie Digital Foundry się zajmie profesjonalnym testem tej gry na konsolach.
A co ze sterowaniem na kontrolerze? No o tym bym zapomniał powiedzieć, co? Słuchajcie, no wiadomo, że większość z nas będzie grała na konsoli kontrolerem. No część na pewno kupi sobie kierownicę, tam nie wiem, jakiegoś Logitecha czy Thrustmastera, no bo największy fan właśnie z prowadzenia ciężarówki jest na kierownicy. Ale większość z nas będzie grała na kontrolerach, na padzie i powiem Wam, że gra się świetnie. Naprawdę gra jest bardzo dobrze dostosowana do gry padem. Są predefiniowane ustawienia od razu po włączeniu gry na PC. Mogłem sobie wybrać właśnie kontroler Xboxa i to naprawdę działa rewelacyjnie. Jest bardzo responsywny, kierowanie też jest bardzo, bardzo przyjemne i przyjemnie się jeździ. No co ja mogę więcej powiedzieć? Także nie martwcie się, jeżeli chodzi o ustawienia kontrolera, są naprawdę na bardzo dobrym poziomie i pięknie to działa już na PC-cie. Myślę, że na konsoli będzie działało jeszcze lepiej. Co do przycisków, no to też się nie martwcie, wykorzystanie 14 przycisków, 15, jeżeli chodzi o touchpada nawet w konsoli PlayStation 5, myślę, że też nie będzie problemu, a zawsze można sobie podpiąć po prostu pod konsolę klawiaturkę i tam operować tą klawiaturką, jeżeli chodzi o różnego rodzaju inne rzeczy związane z tą grą, jakieś tam dodatkowe hamowanie silnikiem, tempomat i wiele, wiele innych. Myślę, że gra nie zostanie z tego okrojona, myślę, że będzie można sobie śmiało podpiąć właśnie klawiaturę i skorzystać z tych wszystkich opcji. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, a więc widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć. Na koniec jeszcze mała prośba do Ciebie. Zostaw mi lajka, zostaw mi subka, no i koniecznie napisz jakiś komentarz, bo bardzo lubię czytać Twoje komentarze. Uwierz mi, że odpowiadam na wszystkie. A jeżeli nie masz na to czasu, to wyślij chociaż żółwika, bo to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Na razie, cześć, do następnego filmu.